Dzień dobry. Ja ogólnie nie mam za dużo czasu, żeby poświęcać na tych buców z sekty Ewangelizujmy Biblijnie. I powiem wam tylko tyle. To, że ja ich nazywam bucami, głąbami, czy nawet idiotami, to nie jest obrażanie. To jest po prostu nazywanie rzeczy po imieniu, a <laughs> zaraz wam pokażę dlaczego. I myślę, że sami no po prostu zrozumiecie, że no nie da się używać innych słów na taką głupotę. Więc tak.
Chciałbym się podzielić z wami pewną historią, która się wydarzyła tydzień temu, we wtorek, 17 września.
No.
Był to najważniejszy dzień w moim życiu. Nic ważniejszego przez całe moje istnienie i życie się nie wydarzyło. I oprócz bycia z naszym Panem Jezusem Chrystusem, już po wszystkim, co tutaj się będzie działo na ziemi, lub jak Pan zdecyduje, żeby mnie zabrać, że najpierw całkowicie, że umrę najpierw w Chrystusie i później będę po prostu postanę
Słuchajcie, co ten buc mówi. Tak, tak, umrzesz, umrzesz.
będę zmartwychwstanie, tego nie wiemy, jak to będzie, jak Pan Jezus Chrystus.
Przy Jankosiku co najwyżej do pierdla pójdziesz, a nie duchowo umrzesz, czy ty umrzesz, ty głąbie.
Czy ja będę miał odwiedzić, ja czy ja chciałbym wam, stało się coś niesamowitego, coś cudownego 17 września.
No 17 września, zapamiętajcie datę.
I będziemy teraz na to wszystko, co się dzieje, to się dzieje cuda tutaj w zborze, w stowarzyszeniu
<laughs> Cuda się dzieją. Dobra, nie chce mi się tego słuchać dalej. Najważniejsze, że powiedział, że 17 września 2024, tak, czyli 10 dni temu dopiero pierwszy raz miał nowonarodzenie i on nowo, nowo się narodził, nie? No i teraz tak. Ta osoba z tych fałszywych kont tam pisała, o, zbór czy zgromadzenie musi mieć niezły ubaw, nie? No to kto wie? Może dzisiaj my będziemy mieli niezły ubaw. I teraz zobaczcie. Ten głąb napisał taki komentarz, tak? Bo my już ogólnie wszystkie komentarze jak przejrzycie, no to skapniecie się, że to jest Zachariasz Dygner, nie? I tutaj napisał, nikogo nie manipuluję i nikomu nie ubliżam. Myślę, że ten kto wie, ten wie, <laughs> nie? I tutaj elegancko mamy Zachariasza Dygnera. Warszawa, pałac ślubów, kto ma wiedzieć, ten wie, nie? No, <clears throat> więc tak. Na Jankosika to nam nie wyglądało, bo Jankosik jest większym bucem i ma troszeczkę inny, bardziej taki narcystyczny sposób pisania z fałszywych kont. Bardziej z niego ta choroba narcystyczna wychodzi. A Zachariasz, no to tak typowo więzienne tekściki. I to jest Zachariasz Dygner. <laughs> Macie udowodnione, lepiej się nie da. Poczytajcie resztę tych komentarzy, porównajcie sobie z tym, co on pisze na innych, na swoim kanale, czy tam jak kiedyś się kłócił, wykłócał u Maćka Objaśniacza i będziecie mieli pełen obraz tego człowieka. Także teraz wyobraźcie sobie, Jakim to trzeba być bucem, żeby najpierw wrzucać filmik o swoim nowym nowonarodzeniu przy pastuchu Jankowskim, a parę dni później zakładać fałszywe konta, gdzie jeszcze parę dni wcześniej też pisał, że on tam jest obrońcą tego zboru i on jest tam takim guardian angel, nie? W tym zborze i on będzie bronił, no i tak broni. Taki to jest kozak, słuchajcie, jakby ktoś się ich w ogóle bał, to to jest taki kozak, <laughs> że zakłada fałszywe konta, dorosły chłop, który mówi, że świeżo się narodził, tak? Nowo narodził, zakłada fałszywe konta, żeby szykanować ludzi, którzy obnażają kłamstwa tej sekty. I on myśli, że on kłamstwem nas pokona? Człowieku! Twój guru rady nie daje. I zobacz, najpierw zrobił głąba z Marcela, jak założył fałszywe konta, tak? Jankosik, co miał wojnę z Maciejem Objaśniaczem. I z Marcela idiotę zrobił, taką kompromitację, że ja nie wiem, jak Marcel w ogóle jeszcze może się pokazać na tym kanale. Z Rafała idiotę zrobił, z pani Magdaleny Stejmer idiotkę zrobił i teraz z ciebie kretyna <laughs> zrobił, głąbie. I wy tak dalej się dajecie, ludzie was ostrzegają, macie pokazywane dowody. I dalej się dajecie w to wkręcać. Miałem tu pokazać jeszcze więcej konkretów, ale nie chce mi się, bo nie mam czasu. W następnych nagraniach to zrobię, tak. Życzę wszystkim miłego weekendu i na wesoło. Do widzenia, do zobaczenia.